Miło Cię widzieć, Wiktorze, ponownie. E, widzimy się po raz już drugi czy trzeci po festiwalu, na którym no, wziąłeś, no może nie prawie wszystko, ale byłeś jednym z laureatów festiwalu Przystanek Mistrzejowice. Jak wspominasz te chwile? No,
Aha. Pięknie, pięknie, no. Debiut nasz sceniczny i od razu sukces, to, to cieszy. Przede wszystkim yy, dlatego nas cieszy ten festiwal, ale też dlatego, że przecież yy, była, był to czas pandemii, a tutaj festiwal się odbywa. Swoją drogą festiwal fantastyczny i chapeau bas za organizację tego, bo to, to było coś. Scena, światła, nagłośnienie.
wszystko perfekto, wiem.
Petarda, petarda.
Od kilku lat funkcjonuje ten festiwal na deskach Młodzieżowego Domu Kultury. Za chwileczkę będziemy się łączyć już i rozpoczniemy nasz dziewiąty już festiwal Przystanek Mistrzejowice.
Z tobą polecę w kosmos, z tobą polecę aż do gwiazd, więc popatrz w niebo Polską, spójrz, a zobaczysz właśnie nas. Właśnie nas, właśnie nas. Mm. Zapraszam w tan wszech spełnienia, by znaleźć stan wolnego strumienia. Ja, ja. Everybody move! Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
No cóż, było, było arcyciekawie, ale wracając do Twojego projektu, e, projektu Naturavika, e, w sumie nie wiem dlaczego, ale przecież e, no to naprawdę to był Wiktor Kwarciak.
Naturavika. Ym, może dlatego się tak myli wszystkim, bo y, jestem głównym twórcą muzyki i tekstów y, w tym zespole, y, w tym projekcie.
No ale inspiracje, bo okej, ty, ty jesteś, ty tworzysz trzon tego zespołu, no ale inspirujesz się czym?
Właśnie. No właśnie, no. Ja bym, ja bym bardzo chętnie się przedstawiał jako Naturavika po prostu, bo w tym projekcie chodzi o to, że właśnie inspiracja. Natura, Wika, proste zestawienie, ponieważ natura Wiktora, ale także natura zwycięża. Może historie, które ja przeżyłem osobiście, które mnie gdzieś dotknęły, opowiedziane są w utworach, ale też jeśli chodzi o inspirację, to tak często, często na to pytanie odpowiadam w taki sposób, że naszą inspiracją jest bycie inspiracją jak największą dla innych, czy to muzyczną inspiracją, czy to tekstową, w ogóle osobową, a bycie inspiracją jest możliwe, mi się wydaje, że wtedy, gdy jesteśmy naturalni, więc akurat
No rozumiem, rozumiem.
natura zwycięża.
Rozumiem, czyli jednym słowem to wszystko, co w was jest, wyrzucacie naturalnie z siebie przez te dźwięki, przez te teksty, gdzie, no powiem tak, nie jest to łatwa muzyka, a choć momentami leciutka, swobodna, ale na przykład ten buszujący, to tak buszujesz trochę i po gatunkach, i e, po...
Mhm.
<laughs>
Tak.
Buszujący to jeden z tytułów utworu e, właśnie Naturaviki.
Mhm.
I wracając, buszujecie, czyli poszukujecie cały czas.
Mhm, mhm.
Chyba nie ma jakiejś jednej formy, jednej... Nie, nie da się was zaszufladkować.
Mm, jeśli chodzi o muzykę, gatunek, gatunek, gatunek ludzki, gatunek homo, homo sapiens, <laughs> ale buszujące, no przecież to jest nasze życie, że poszukujemy cały czas drugiego dna często za bardzo.
Muzyczny. I,
Wplątujemy się w historie różne na
i stąd dwunastego grudnia, bodajże tak chyba pamiętam tą datę, premiera najnowszej płyty, pierwszej płyty i tej, ile tam utworów? Siedem, tak jest?
siedem.
Siedem utworów i każdy utwór jest o czym innym, ma zupełnie jakby inny pomysł muzyczny i tekstowy.
Yy, tak, a dlatego każdy jest inny, yy, tak jak każdy inny dzień w twoim życiu.
Ale to są siedem dni tygodnia? <laughs> Nie, nie.
Nie, myślę, że... A może, może, może. Nie wiem, <laughs> może.
<laughs> Doszukujmy.
Przecież, no właśnie, przecież te...
Jest taka myśl w tym, w tym przez... A, właśnie, a propos myśli.
<laughs> Nie myśl.
<laughs> Nie myśl, taki jest tytuł, tytuł tego, tej kombinacji siedmiu utworów.
To dlatego, no właśnie, to dlatego, że yy, nie myśl jako jedno słowo, to jest yy, To jest takie wskazanie może drogi, aby nie za wiele myśleć, <laughs> nie, nie, nie skupiać się na tym myśleniu tak kurczowo, bo w myślach za, za mało po prostu naszego jest życia, istnienia. Trzeba działać, trzeba cieszyć, dbać, a nie myśleć cały czas o tym, że się robi coś, albo cieszy, albo dba. A przede wszystkim chyba dlatego mogę się nie mylić, ponieważ teksty na płytę Naturavika powstawały, dźwięki powstawały chyba całe życie. Bo ja mam taką teorię, że te wszystkie, te wszystkie słowa przelane na papier i nuty yy, przelane do głośników, to są właśnie inspiracje z swojego życia.
Rozumiem, ale ja...
Pobuszowałem, o!
Okej, okej, ale wracając do tej, tego, tej, tego tytułu Nie myśl, co myślisz o przyszłości, czyli jaki masz pomysł na, na kolejne swoje muzyczne dzieci?
Pomysł, no słuchaj, ja jestem bardzo teraźniejszy tu i teraz, więc y, wydaje mi się, że będziemy robić to, co robimy najlepiej, to, co robiliśmy do tej pory, ale wszystko będzie cały czas inne, bo się wszystko cały czas zmienia.
Ale cały czas na fali.
<laughs> Cały czas na fali, o, a propos właśnie, na fali. To jest dobry, to jest dobry utwór.
Mieliśmy okazję niedawno stworzyć takie małe filmowe dziecko, czyli teledysk do twojego, twojego szlagieru <laughs> Na fali. I no, opowiedz coś o tym teledysku, który no, jest gorący, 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 bo, bo powstał parę dni temu.
Mhm. Mhm. Jak najbardziej. Teledysk gorący i imprezowy. Odzwierciedlać ma to, co dzieje się w tekście, ale także imprezowość naszą taką, żeby być na fali, żeby spróbować poczuć się, że się jest na takiej fali, która nie musi na przykład upadać.
Jesteśmy coraz dalej od słońca, coraz bliżej końca dnia. Skąd się tu wzięła biedronka z Chin? Słońce pada pod dziwnym kątem zerowym, że znów nie widzę swojej głowy, nie widzę swojej. Czemu znów nie widzę swojej głowy, nie słyszę twoich myśli, nie widzę, co ci się śni. Nie wiem, która teraz jest w Australii, ale wszystko dałbym, by sobie tam z tobą. Z tobą na fali, z tobą na fali, z tobą na fali.
Tylko chciej proszę wrócić tym samym samolotem co ja. Jesień to była ta pora roku, bo jesień to nie była tylko lato z przymrużeniem oka. Słuchaliśmy Yesterday, mówiąc tomorrow will be okay. Tylko chciej proszę wrócić tym samym samolotem. Z tobą na fali, z tobą na fali, z tobą na fali. Z tobą na fali.
I cały czas tanecznie, tak jak właśnie przesłanie tego teledysku, bo teledysk jest noworoczny, sylwestrowy, zresztą znów premiera była w Sylwestra, w związku z czym z życzeniami tanecznymi na nowy rok.
Mhm. Na nowy rok, jak najbardziej tanecznego roku, przecież w tym roku tego tańca no coraz, coraz mniej, więc naprawdę życzymy tanecznego i nie chodzi tylko o taniec, o imprezowanie, ale o taki taniec życiowy, taki, taką iskrę, luz.
Było coraz, coraz, coraz mniej. Luz, tak, luz i, i przede wszystkim pogody. Wszystkim Wam Państwu życzymy razem z Naturaviką naturalnie, imprezowo, tanecznie w ten nowy rok.
Tak jest.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, dużo życia w życiu.
<laughs> Do zobaczenia.